Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj w środę mieliśmy w nocy minus 8 stopni. No więc nie jest lekko. Dzisiaj kurek nie wypuszczałam wcześniej, dopiero idę teraz. Patrzę, ile tu jest. Ojej, tutaj jest minus. No tutaj było minus 9,4, zobaczcie. Minus 9,4. A teraz jest minus 7 i wiatr jeszcze jakiś wieje. No nie wiem. Nie wiem, czy je wypuszczać, czy nie. No ale chyba muszę. Zobaczymy, jak to będzie. No. Chodźcie, ale strasznie zimno. Strasznie zimno. No. Strasznie zimno jest. Wszystkie są, wszystkie są. Idziemy do środka zobaczyć. Dobra wiadomość jest taka, że woda nie zamarzła, więc to jest ważne. Czyli nie było tutaj jakiejś takiej drastycznej temperatury. Myślę, że dały sobie radę. No, wyszło trochę słoneczko. No może trochę temperatura się zaciepli, ale wiecie, naprawdę, no dzisiaj było najzimniej. Zobaczę, czy tu w ogóle cokolwiek się zmienia. A, no 3,7 już jest. 3,7, a było 7 minus. A teraz jest minus 3,7, więc troszkę jest cieplej. Ja wam zaraz tutaj dam troszeczkę słomy wam przyniosę, to będzie wam trochę cieplej.
Troszeczkę słomy damy, ale najgorsze jest to, że wieje. Troszkę wam rozrzucę tej słomy, będziecie mieć cieplej. Nie? No ale nie wychodźcie, nie wychodźcie. Pomalutku. No, troszkę tu macie. Tutaj też trochę, no. O. Będzie lepiej. No, zobaczcie. No, dobrze jest? O. Cieplej w nuzie będzie, co? Cieplej w nuzie. No zaraz wody jeszcze przyniosę, ale woda to zamarza. Woda to zamarza. No. No czekaj, czekaj, czekaj. Troszkę im tutaj rozrzuciłam tej słomy. To zawsze to jakoś inaczej. Nie będą chodzić po tej zmarzniętej ziemi. No, na razie dałam im to poidło, bo i tak trzeba będzie co chwileczkę wymieniać. No bo na pewno będzie zamarzać, więc to duże nie ma sensu przynosić. Jak tutaj przymarznie, to wtedy wezmę, wymienię wodę, odmrożę i będą miały świeżą. No trzeba będzie dzisiaj pewnie co jakieś 2 godziny przychodzić i wymieniać wodę. No trudno. Jak taka sytuacja jest, no ale strasznie dzisiaj zimno. Strasznie, no mam nadzieję, że nic im nie będzie. O, piją sobie ładnie. Już dzisiaj podobno ma być tylko minus 3 stopnie, więc miejmy nadzieję, że w ciągu dnia się troszeczkę ociepli. No niestety moje kurki są takie, że one nie chcą iść do środka, nie chcą iść do środka, do kurnika. Obojętne jaka jest temperatura, one na zewnątrz, no. No co zrobić, no. Później dam im jeszcze coś, jakieś jedzenie, to do środka im wstawię i może wejdą trochę się zacieplić, chociaż teraz przy otwartym oknie to i tak tam temperatura jest praktycznie taka jak na zewnątrz.
No zobaczymy, co to będzie w ciągu dnia. Dzisiaj kapustę dałam im tutaj na dole, tam pod spodem, bo wieje trochę i nie chciałam, żeby tutaj stały. Ale sobie z ziemi pozbierają. Tam dalej jeszcze jest jedna, nie widzicie? A znajdą sobie później. Bo ten taki nieprzyjemny wiatr jest. Nie chciałam, żeby tutaj w tym wietrze stały, a tam to sobie pomalutku to podziobią. Nie spodziewam się żadnych jajek, bo jest bardzo zimno. Ale widzę, o patrzcie, jaka miła niespodzianka. Jednak jakaś złożyła jajko, mimo że tak mroźno. Taki mróz jest przecież. Minus 5 stopni tu jeszcze jest. A one złożyły jajeczko. No pięknie. Troszkę pokrzywy im tu dałam, ale wiecie co, że straszne wiatrzysko wieje. Zaraz muszę tutaj przynieść. No czekajcie. Tam macie tą pokrzywę. Tam mniej wieje. Dałam im troszkę pokrzywy, żeby sobie trochę tego zielonego pojadły, chociaż suszonego. Ale wiecie co, wieje takie zimne wiatrzysko. Muszę zaraz przynieść tutaj zszywacz, bo ta folia się oderwała troszkę tu z boku i trzeba ją tam przymocować. No czekajcie, a wy sobie tutaj jedzcie chociaż tą pokrzywę. Udaje mi się troszkę jakiejś trawy tutaj, jakieś takie, które tu odmarzły. O, to trochę udaje mi się zebrać. No bo one tak bardzo, tak bardzo chcą trawy troszkę. A to wszystko zmarznięte jest. No, trochę co uda mi się tutaj tylko ewentualnie zebrać. Pójdę jeszcze pod lipę, bo tam widziałam, że już mniszek tam jest, to zobaczymy. Może tam uda się coś więcej zebrać.
No tutaj mam troszkę takiej tej cieńszej. No ale każda jest dobra. O. Różnorodna będzie. Troszkę takiej, troszkę takiej. Troszkę grubej. Jeszcze zobaczymy pod lipą. Bo tam widziałam miszka, one chyba też to jedzą. Zaraz zobaczymy. Ale tu gałęzi nałamało. Nie wiem. Tutaj nic nie widzę takiego. Zawsze dużo było tutaj. No ale to jeszcze chyba troszeczkę za wcześnie. No. Jakieś takie pojedyncze tu widziałam wcześniej. Ale nie ma. Nie widzę tutaj. No trudno, musi im wystarczyć tyle, bo nie widzę. Nie widzę innej. Tutaj wszystko, zobaczcie, jak jest przymrożone. Wszystko białe. To tylko tyle, co w tym miejscu, to słońce troszeczkę przygrzało. No to troszeczkę było. No trudno. Chociaż tyle. Już zostały pokrzywę suszoną, to teraz trochę tej trawy, no nic się nie poradzi, jak wszystko zmarznięte jest. To nawet jakby luzem chodziły, to i tak nic by z tego nie było, bo wszystko białe przymrożone do ziemi. No już zaraz wam troszeczkę to wrzucę. Czekaj, czekaj. Ale nie wychodź, Grażyna. Tam masz. No gdzie ty? Tutaj chodź. Ej! Uciekaj z powrotem. <laughs> Widzicie? Dobrze, że mam trawę, bo wróciła. Wróciła do trawy. No tak to troszkę tylko, no nic nie poradzę wam na to. Jak to wszystko odmarznie, to będzie trochę więcej, no. No przykro mi, że nie ma więcej, ale zawsze coś. Zawsze troszkę. <laughs> Gdzie ty, Grażynka, chciałaś iść? Jak jest jedzenie, to na szczęście wracają. Stefan, co ty za liścia masz? Liść ci wisi tutaj suchy, no zobacz. No, zobacz, liść suchy, o, odpadł już. No, no niestety, no niestety, no. Zima jest i trudno, musicie się przyzwyczaić, aż będzie wiosna. No nie jest tak łatwo. Zima to jest ciężka i dla zwierząt, i dla ludzi.
Co się dzieje? Kto taki nieszczęśliwy? No co ty? Co, będziesz jajko znosić, tak? No to zaraz, zaraz. Co się dzieje? Ja wiem, że jest zimno. No. No już, widzisz, już masz, już możesz składać to jajko, bo żeś taka nieszczęśliwa była. No już masz tu miejsce, możesz składać. A ty, Grażynka, co, przyszłaś jej pomagać? No dobrze. Pomalutku. Dzisiaj powiem wam, że dostały po raz pierwszy coś od nas, właściwie drugi raz. Dostały dzisiaj krupnik. I jeszcze z dodatkiem większej ilości trochę ziemniaków. Więc tam jest marchewka, pietruszka, seler, por. No i ziemniaki oczywiście na rosołku. Troszkę oczywiście zagęszczony jeszcze przez ziemniaki. No i widzę, że im bardzo smakuje. Bardzo im smakuje. Zresztą powiem wam, że nie ma chyba rzeczy, która im nie smakuje. Cokolwiek by się im nie dało, to jedzą. Więc nie ma problemu. Zosia już jest, więc jajko zniesione. Jajko pewnie zniosła, tak. No widzicie. Bo tak się spieszyła, tak krzyczała, no że faktycznie chciało jej się znosić. No, czy dzisiaj mimo tego mrozu mocnego, mimo tego mrozu minus 7 stopni, zniosły dwa jajka? No to jest dobrze, no, myślę. No widzicie, teraz te filmy z ostatnich dni, no to nie są ciekawe. Ze względu na to zimno, no nawet nie ma co tutaj przy nich siedzieć, bo po prostu się nie da, tak jest zimno. Ja tylko tyle, co daję im jeść i po prostu uciekam do domu, więc Wybaczcie, że teraz te ostatnie filmy są takie krótkie i nieciekawe, bo tylko kurki jedzą i nic więcej. No ale chcę Wam pokazać po prostu, że codziennie są w dobrej kondycji, codziennie jest u nas ruch tutaj w wolierze. Kurki bardzo dobrze się czują. Także no musicie mi wybaczyć, że te filmy są takie monotonne i właściwie o tym samym. I dopiero myślę, że jak zrobi się troszeczkę cieplej, jak przyjdzie nowy wybieg, który zamówiłam, będziemy tutaj robić nowy wybieg, będziemy powiększać kurnik. Być może któraś kurka usiądzie na jajkach. No to wtedy będzie ciekawie. A na razie niestety tylko tyle, co widzicie, co przychodzę tutaj, no to troszkę nakręcę coś, sfilmuję je. No bo naprawdę jest tak zimno, że człowiek ucieka szybko do domu. No i już zjadły, widzicie, wszystko zjedzone. Jeszcze dokładnie wyczyszczą całe karmidło, bo zawsze tak robią. Wywrócą do góry nogami, powiedzą koniec po obiedzie. <laughs> Dzisiaj zainstalowałam sobie kamerę tutaj. No i zobaczymy, czy coś nagra. Zobaczymy, jak będzie to tutaj nam pokazywało, co się dzieje w kurniku. No i na dzisiaj to już tyle z kurnika Bożenki. Kurki już zaraz będą szykowały się do spania. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro w kurniku Bożenki. Miejmy nadzieję, że będzie trochę cieplej.